Zapraszam do trzeciego odcinka webinaru dotyczącego przewodnika dla starostów, dotyczącego postępowań prowadzących do wydania decyzji ograniczających sposób korzystania z nieruchomości poprzez umieszczenie urządzeń infrastruktury telekomunikacyjnej. W obecnym trzecim odcinku będę mówić o tym, jakie odmienności w postępowaniu prowadzonym przez starostę są związane z nieruchomościami o nieuregulowanym stanie prawnym. Co należy rozumieć pod pojęciem nieruchomości o nieuregulowanym stanie prawnym? Zgodnie z artykułem 113 ustępem 6 i 7 ustawy o gospodarce nieruchomościami, nieruchomości o nieuregulowanym stanie prawnym to takie, co do których brak jest księgi wieczystej czy innego zbioru dokumentów, na podstawie którego można by ustalić, jakie podmioty, jakie osoby posiadają prawa do danej nieruchomości. Jak również są to takie nieruchomości, których właściciel lub użytkownik wieczysty nie żyje, natomiast postępowanie spadkowe nie toczy się lub nie zostało w ogóle wszczęte, czyli jest w toku lub nie zostało wszczęte. Celem ustalenia stanu prawnego nieruchomości jest możliwość sięgnięcia, starosta powinien sięgnąć do takich zbiorów danych jak księgi wieczyste, jak ewidencja gruntów i budynków. Na ich podstawie co do zasady mamy możliwość ustalenia, jakie podmioty posiadają prawa do tych nieruchomości i też czy w przypadku braku tych informacji, czy możemy zacząć myśleć o tym, że mamy do czynienia z nieruchomością o nieuregulowanym stanie prawnym. Żeby ustalić, czy nieruchomość jest nieruchomością o nieuregulowanym stanie prawnym, potrzebujemy zweryfikować na przykład na podstawie rejestru PESEL dane osób, informacje o osobach, które zostały wskazane jako posiadające prawa do nieruchomości na podstawie w tych dokumentach, do których sięgnęliśmy wcześniej, czyli księgi wieczyste czy ewidencja gruntów i budynków. Informacje o osobach, których dane widnieją jako właścicieli nieruchomości, użytkowników wieczystych w księgach wieczystych danych nieruchomości lub w ewidencji gruntów i budynków, można dodatkowo sprawdzać, weryfikować w oparciu o dane z rejestru PESEL. Jeżeli okaże się, że właściciel nieruchomości nie żyje, starosta powinien ustalić, czy w stosunku do majątku po tej osobie, między innymi nieruchomości, której dotyczy postępowanie, toczy się postępowanie spadkowe, czy zostało wszczęte postępowanie spadkowe.
I czy zostało ono zakończone, jeżeli się toczyło. Takich informacji może dostarczyć rejestr spadkowy prowadzony przez Krajową Radę Notarialną. Jednak informacje tam zawarte dotyczą zasadniczo ostatnich lat, dlatego jeżeli chodzi o sprawy dawniejsze, uzyskanie informacji tą drogą może nie być możliwe. Natomiast oprócz tego starosta może również ustalać informacje na temat tego, czy toczy się, czy zostało zakończone postępowanie spadkowe dotyczące właścicieli danej nieruchomości, zwracając się z zapytaniem, z prośbą o udzielenie informacji do odpowiedniego sądu, przed którym powinno toczyć się postępowanie spadkowe. Kwestia, jak ustalać, jak starosta powinien ustalać rzeczy, o których mówimy, została omówiona szerzej w przewodniku w punkcie 4.6. Natomiast istotne jest, że starosta, jeżeli chce zwrócić się z pytaniem do sądu na temat tego, czy toczy się, czy zostało zakończone postępowanie spadkowe, powinien zwrócić się do wszystkich sądów, przed którymi mogło takie postępowanie się toczyć. Czyli będzie to sąd ostatniego zwykłego miejsca pobytu właściciela nieruchomości, będzie to sąd, w którym znajduje się, sąd właściwy dla obszarów, w którym znajduje się dana nieruchomość, lub ewentualnie sąd rejonowy dla miasta stołecznego Warszawy. Jeżeli zatem starosta ustali w sposób, o którym powiedziałam wcześniej, że w stosunku do majątku po właścicielu danej nieruchomości, który nie żyje, nie toczy się lub nie zostało zakończone postępowanie spadkowe, możemy uznać, że dana nieruchomość jest nieruchomością o nieuregulowanym stanie prawnym. Czy w takim razie istnieje możliwość wydania decyzji przez starostę ograniczającej sposób korzystania z nieruchomości poprzez umieszczenie na niej infrastruktury telekomunikacyjnej w stosunku do tych właśnie nieruchomości o nieuregulowanym stanie prawnym? Tak, taka możliwość istnieje. Natomiast postępowanie, które będzie prowadzone w tym celu, będzie charakteryzowało się określonymi odmiennościami. I teraz po pierwsze, w przypadku kiedy z jakiegoś powodu starosta na podstawie odpowiednich przepisów stwierdzi, że istnieje podstawa do odmowy wszczęcia postępowania, to w przypadku, kiedy postępowanie toczy się w stosunku właśnie do takiej nieruchomości o nieuregulowanym stanie prawnym, starosta odmawia wszczęcia postępowania decyzją, a nie postanowieniem, tak jak to ma miejsce w tych, powiedzmy, normalnych przypadkach, czyli nie kiedy mamy do czynienia z nieruchomością o nieuregulowanym stanie prawnym. Bardzo ważną odrębnością związaną z postępowaniem dotyczącym nieruchomości o nieuregulowanym stanie prawnym jest to, że najpierw starosta, ustaliwszy, że z taką nieruchomością ma do czynienia, musi w odpowiedni sposób powiadomić, ogłosić, że zamierza wydać decyzję ograniczającą sposób korzystania z tej nieruchomości. Wynika to z treści artykułu 124a ustawy o gospodarce nieruchomościami oraz artykułu 114 ust. 3 ustawy o gospodarce nieruchomościami. Jak starosta powinien ogłosić ten zamiar wydania decyzji? Powinien zrobić to na trzy sposoby łącznie. Czyli w sposób zwyczajowo przyjęty w danej miejscowości, czyli wywieszenie ogłoszenia o zamiarze wydania decyzji na przykład w urzędzie starostwie, w urzędzie gminy, to po pierwsze. Powinien również zamieścić stosowną informację na stronie internetowej starostwa. Powinien także dokonać odpowiedniego ogłoszenia w prasie o zasięgu ogólnopolskim. Powinna to być prasa nie branżowa, specjalistyczna, tylko taki rodzaj czasopisma, dziennika, który trafia do powszechnego odbiorcy. I teraz, kiedy starosta dokona już tych wszystkich ogłoszeń, powinny upłynąć 2 miesiące od momentu, kiedy to ostatnie ogłoszenie zostało dokonane i wtedy dopiero może dojść do wszczęcia postępowania zmierzającego do wydania decyzji przez starostę. Istotną kwestią jest, że starosta nie powinien czekać, nie powinien zwlekać z na przykład umieszczeniem ogłoszenia w prasie na moment, kiedy zbierze się na przykład seria, powiedzmy, ogłoszeń, które powinien w prasie zamieścić. Takie praktyki zdarzają się. Są one uzasadnione oczywiście pewnymi względami praktycznymi, jednak nie są zgodne z przepisami. Zgodnie z zasadą szybkości, efektywności postępowania, która jest ustanowiona w kodeksie postępowania administracyjnego, starosta powinien jak najszybciej, bezpośrednio dokonać takiego ogłoszenia w prasie. Nie powinien właśnie czekać, aż powiedzmy zbierze się więcej informacji, które powinien ogłosić i dopiero wtedy takiego ogłoszenia dokonać. Podsumowując, jeżeli w wyniku właśnie tych ogłoszeń na te trzy sposoby, o których powiedziałam, znajdzie się osoba, której przysługują prawa do danej nieruchomości, której dotyczyć ma postępowanie, której dotyczy ogłoszenie, to może okazać się, że nie jest to jednak nieruchomość o nieuregulowanym stanie prawnym. No i w takim wypadku sprawa będzie toczyć się dalej no już w stosunku do nieruchomości, której właściciele, której stan prawny jest znany. Inną istotną odmiennością związaną z postępowaniami dotyczącymi nieruchomości o nieuregulowanym stanie prawnym jest fakt, że wnioskodawca, który zwraca się o wydanie decyzji do starosty, nie ma obowiązku udowodnienia, udokumentowania rokowań odbytych z właścicielem czy użytkownikiem wieczystym nieruchomości.
No, stan prawny tej nieruchomości jest nieuregulowany, nieznany, nie wiadomo, jakie osoby mają do niej prawa, więc siłą rzeczy nie będzie możliwości przeprowadzenia rokowań, nie ma zatem przepisy, nie ma obowiązku, przepisy nie nakładają obowiązku ich przeprowadzenia i ich udokumentowania w tym wypadku. Ostatnią istotną odrębnością dotyczącą postępowań związanych z nieruchomościami o nieuregulowanym stanie prawnym jest fakt, że starosta po wydaniu decyzji jest zobowiązany do jej obwieszczenia, ogłoszenia w odpowiedni sposób, co wynika z artykułu 118a ust. 2 ustawy o gospodarce nieruchomościami i artykułu 49 KPA Kodeksu Postępowania Administracyjnego, do którego tamten przepis odsyła. Czyli starosta musi albo dokonać obwieszczenia takiej decyzji w sposób zwyczajowo przyjęty w danym miejscu poprzez wywieszenie w urzędzie, w miejscach publicznie dostępnych, albo powinno się to odbyć w formie publicznego ogłoszenia, albo może zamieścić taką decyzję w Biuletynie Informacji Publicznej starostwa. I tu istotne jest, że ogłoszeniu, obwieszczeniu powinna podlegać cała treść decyzji, a nie jedynie sama informacja o tym, że taka decyzja została wydana. I to już wszystkie istotne odmienności, które wiążą się z postępowaniami dotyczącymi nieruchomości o nieuregulowanym stanie prawnym.